Cześć moje lwiątka kochane, Agnieszka Sovilo z tej strony z przesłaniem od aniołów dla Was. Wyciągnę dla Was jedną kartę i zobaczymy, co anioły na ten najbliższy czas mają Wam do powiedzenia. Poproszę o subskrypcję, łapeczkę w górę, fajny komentarz. My się na tym kanale dzielimy wieloma dobrymi rzeczami. A ja zapraszam Was na czytania prywatne z run. I najlepiej się ze mną kontaktować w tej sprawie przez WhatsApp. No i co? I już nie przedłużam, tylko wyciągam dla Was lwiątka kartę. O, Elohimy, Herkules i Amazon. No dobra, zobaczmy sobie, co one tutaj chcą Wam powiedzieć. Ach. Elohimy, Herkules i Amazon są niebiańskimi płomieniami bliźniaczymi. Są wyrazem najwyższej siły anielskiej szafirowo-niebieskiego promienia i działają na płaszczyźnie ogólnoludzkiej. Burzą stare wzorce i struktury. <clears throat> Stabilizują to, co nowe, mając przez to wpływ na dzieje świata. Są wyrazem doskonałej woli boskiej. Podsycając nieustannie płomień niebieskiego światła, zmieniają kalkę, matrycę, na której rejestrowane są wszystkie czyny i wzorce w historii Ziemi i ludzkości. Są źródłem boskiego szafirowo-niebieskiego światła w działaniu. Z tego źródła działa również światło Michała Archanioła i Lady Fight. Może ono służyć człowiekowi w życiu codziennym poprzez czynne niebiańskie zastępy Michała Archanioła. Elohimy, Herkules i Amazon przyporządkowane są boskiej świątyni ochrony i potęgi, której odpowiednikiem w naszej rzeczywistości równoległej do eterycznego królestwa są okolice Zurichu. Obydwoje współpracują ze sobą jako niebiańska władza, przy czym Herkules obdarza władzą i siłą płomienia, zaś Amazon poświęca się bardziej aspektom ochrony, głębi i trwałości. Wspólnie uwalniają one człowieka z sideł ziemskiego, doczesnego świata i wynoszą go nieustannie ku niebiańskiemu królestwu. Przecinają pęta przeszłości. Wszystko to jednak czynią powoli, w rytmie nieskończoności, tak aby człowiek mógł podążać za procesem rozwoju i aby to, co nowe, miało czas na mocne zakorzenienie.
Na tej drodze wyzwalają człowieka stopniowo z zewnętrznych presji i ograniczeń, aby rozwinął on prawdziwą, wewnętrzną, boską wielkość i mógł ją wyrażać. Obydwoje przesyłają przeciwko szatańskim cieniom niegasnące, wypełnione pokojem niebiańskie światło. Wiedzą, że zło ma ograniczony czas działania. Prędzej czy później musi ustąpić światłu. Elohimy Herkules i Amazon wzywają cię do usunięcia starych wzorców w sposobie odczuwania, myślenia i funkcjonowania, ponieważ utrudniają one przepływ woli boskiej, która jest znacznie silniejsza i ważniejsza niż nasza ludzka. Chodzi tutaj o zmianę sposobu myślenia. Z pewnością niejednokrotnie spotka- spotkałeś się już ze słowami: niech się dzieje wola Boża, bądź wola Twoja, nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Czy zwroty te wzbudzają w Tobie pozytywne skojarzenia? A może myśl, że Twoimi czynami może kierować coś innego niż rozum i jest Ci nieprzyjemna? Takie pytania naprowadzą Cię na trop starych wzorców myślowych, które są Twoimi wewnętrznymi blokadami. Co rozumiesz na przykład pod słowami, którymi modlił się Jezus na Górze Oliwnej w obliczu zbliżającej się śmierci? Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Wszak nie jak ja chcę, ale jak Ty. Każdy z nas staje kiedyś przed wielkim wyzwaniem, w którym musi postanowić, czy poddaje się naciskom swojego małego rozumu, swoich lęków, swoich starych wzorców, czy też chce być posłuszny woli boskiego źródła. Nikt nie wymaga od nas, abyśmy dźwigali na swoich barkach cały ciężar tego świata. Każdy człowiek powołany jest do tego, aby czerpać ze swojego życia to, co najlepsze, aby kochać i być szczęśliwym. Istnieją jednak określone spo-, sposoby przygotowania, zwane kolejnymi stopniami wtajemniczenia, które człowiek przechodzi na określonych etapach, kiedy chce się rozwijać. W tych momentach stajesz przed decyzją, czy chcesz trzymać się starego znanego, czy też odważysz się na krok w nowe nieznane. W głębi duszy człowiek czuje, kiedy powinien zrobić właściwy krok we właściwym kierunku. Pytanie brzmi jedynie, czy wykona ów krok w rzeczywistości również wtedy, jeśli postępując w ten sposób miałby nie uzyskać aprobaty ze strony otoczenia i wyjść poza ogólnie przyjęte normy. Kroki te prowadzą jednak w bezwarunkową, wyższą miłość. Również wtedy, gdy pozornie wydają się być od niej odległe. Takimi właśnie momentami są na przykład rozstania, zmiany zawodu, podróże, zmiany miejsca zamieszkania i tak dalej.
Herkules i Amazon pomagają przemóc się i wykonać ów krok, ponieważ służy on wyższemu celowi. Wszelkie wynalazki, odkrycia, rewolucje, walki narodowo-wyzwoleńcze, ruchy emancypacji kobiet, każde wyzwolenie z nabytych i utrwalonych wzorców myślowych służy ostatecznie wyższemu celowi ewolucji w sensie duchowego rozwoju. Im więcej ludzi podąża drogą czasu, tym bardziej zostają zachwiane filary z starych struktur i odrzucone stare wyobrażenia. W ten sposób rozwój ludzkości idzie coraz bardziej w kierunku wyobrażeń o wspólnym świecie, idei bycia braćmi i siostrami, koncepcji różnych religii jako strumieni pochodzących z jednego praźródła. Świat zacieśnia się i każdy człowiek może mieć w tym swój udział. Przesłanie Herkulesa i Amazon brzmi: tylko najlepsi uczniowie otrzymują najtrudniejsze zadania. Buziaczki, kochani, wam daję. No i co? Moim zdaniem to jest przepiękne przesłanie dla was. Mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie w nim. Do usłyszenia. Buziaki. Pa.